Cześć, dziś pokażę Wam, jak przygotować pyszny jednogarnkowy obiad z łopatki i kaszy jęczmiennej. Najpierw kroimy mięso w kostkę. Przyprawiał będę solą, czarnym pieprzem, czerwoną słodką papryką. Wlewam troszkę oleju. Dokładnie wmasowuję. Następnie na patelnię wrzucam łyżkę smalcu, jak ktoś chce, może smażyć na innym tłuszczu, i porządnie rozgrzewam. I nie dotykamy przez chwilę. Teraz pokroję cebulę. Całą listę składników znajdziecie w opisie filmu. Cebulę będę kroił w kostkę. Pokroję pieczarki. Pieczarki pokrojone, pokroję dwa ząbki czosnku. Mięso mam pięknie zrumienione, więc wykładam je z patelni. Spójrzcie tylko. Na tak rozgrzaną patelnię wrzucam pieczarki i mocno podsmażam. To potrwa dosłownie chwileczkę. Do zrumienionych pieczarek, zobaczcie, jak one wyglądają, o jak przepięknie pachnie. Dodaję cebulę i odlepiamy wszystko to, co się przylepiło do patelni. To jest najsmaczniejsze. Następnie dodaję czosnek i wcieram jedną dużą marchewkę. Chwilkę razem podsmażam. Dodaję ponownie mięso. Dodaję majeranek, ziele angielskie, liście laurowe, pieprz. Przemieszajmy. Zasypuję wszystko kaszą jęczmienną. Wlewam bulion. Przykrywam i na malusieńkim ogniu, jak już mówiłem, będę dusił przez godzinę. No i mój obiad gotowy. Niezbytnio się narobiłem przy nim. Na koniec, na górę sypiemy trochę natki pietruszki lub zieleninę, którą lubimy. Zobaczcie, jak tego narosło. Spójrzcie tylko, jak pięknie wygląda. Takie proste, niedrogie jadło, ale smakuje najlepiej. Mhm. Mięso rozpływa się w ustach. Kasza aromatyczna. Cóż więcej trzeba. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.